I used to believe in darkened rooms, and wrestling in the shadows, and racing with my monsters. 'Cause there's honor in a fresh shadow bubble, and wading through the shallows, and testing my responses. Now there's you, time's up.
Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Amok i zapraszam was na pierwszy, pierwszy normalny chyba gameplay z gry Battlefield trzy. Gramy sobie dzisiaj na mapie kanały No Szachy i będziemy... Tu jest tu koleś. What the fuck? W środku jest. Założę się. Był. Dobra, mam nadzieję, że wszystko będzie się ładnie dzisiaj nagrywało, bo udało mi się trochę naprawić to nagrywanie i troszeczkę sobie, przyznałam się, zrobiłem przerwę od nagrywania i wybaczcie mi, jak będę lamił. O, tu jest mój kumpel Tommy. Też kampi. What the fuck, czemu do mnie strzelasz? Typycie. Gin, suko! Tu jest kolejny, patrzcie, w środku jest. Dobra, zginął suka, zginęła jedna suka. Fuck. Nie mogę go trafić. To jest jeden z naszych. What the fuck? Coś mi dzisiaj pad wariuje. O, tu, tu, tu. Tam z przodu chyba idą. Ej. Tam coś wybuchło? What the fuck? Tam ktoś poszedł. Ja tu bardziej w jednym miejscu siedzę, żeby od razu sobie nie skampić się. Tak wiecie, żeby nie kampić, nie być, frajer, nie być frajerem. Zaraz mnie ktoś zdejmie, założę się. Fuck! Fuck, bitch! O, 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 mam przesrane. Przesrane. Właśnie. O tym chciałem powiedzieć. Wpadłem w jakieś złe towarzystwo. Czemu ja mam technika w ogóle wybranego? Ja chcę sobie to, tylko zmienię sobie... Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ja chcę zmienić broń, bo mnie zaraz granat zdejmie. Zmienię sobie na technika, zmienię sobie też broń na M dwadzieścia siedem, bo według mnie jest to lepsze. Tutaj jakiś żółeczek biegł. Dobra, tylko zdjął. To ja, chłopie, to ja. Gdzie oni się wszyscy podzieli? Nie, nie mogę tu wskoczyć. Może jakiś granacik na ten. Wszedł mi na granat prawie. What the fuck? Tu jest koleś.
Nie! Jakim cudem? Przecież cię chciałem zdjąć. Ej, dobra, dobra. What the fuck? Po, wprost pod jakiś ogień wpadłem. O, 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 o! Wszedł tutaj ktoś. Giń, suko. No ja i... Jakim cudem mogłem... Możecie mi to powiedzieć? Oczywiście mnie odrodzi i zginę. Tak. Super. Dawajcie, losowy punkt odrodzenia. Hmm. Ale tu, to, ale tu jest dużo ticketów. Ej. To troszeczkę dłuższy, dłuższy materiał zobaczycie. Tu jest jakiś frajer. Ktoś był. Dobra. Gincie, frajerzy. Może ktoś wejdzie akurat. Nie, dobra, nikt nie wszedł. Zejdziemy ich górą. A, ja się poprawię, czekajcie. Oby mnie tylko nikt nie zdjął. Dobra, jesteśmy na miejscu. Zejdziemy ich górą, bo oni tutaj na górze zawsze kampią. Chociaż nikogo tu nie widzę. Chociaż może? Jakiś snajper? Może ktoś? Halo? Hal... Fuck! Ej, co ja, ja mam czułość złą ustawioną chyba, co? Chyba raczej. Wybaczcie, zmienię sobie czułość. A, troszeczkę mniejsza, wróć, tak. Dobra, nie chcę już losowy punkt odrodzenia. Lecimy. Czy coś tu się będzie działo? Nie będę... E, pomyślałem, że nie będę w tych mm, z Battlefielda filmach, what the fuck, się przestraszyłem, używał autodaka, czyli tego, co, tego czegoś, co... Ej, czemu mi chłopie strzela do mnie? Tam ktoś idzie. Ja to czuję. Dobra, zginąłeś, suko. Ej, Boże, co mi się z celownikiem dzieje? Ha, zgi... O, jak wyleciał, kurwa! Jaki typ! Jaki frajer! Wyleciał na pół metra. Głos, na dziesięć metrów. Jak kampi! Jak kampi, suko. Zniszczę cię. Idziemy go dojechać, co? Oczywiście wyłączę. Suczka. Czekajcie, bo on tam... On tam dalej kampi. Nie chce się tutaj... A! Położę się, może mnie nie zobaczy. What the fuck?
Kolejny! Kolejny do kolekcji prawie. No wejdź do akcji. Akcji. Gincie, suki, widzę was. Jesteście tam. No, tylko, tylko któryś łeb wychyl. Ej, what the fuck, oni nas wszyscy, wszyscy... Nie dam rady. Nie zdejmę go tak. Ale może i... Ej, what the fuck? Jak oni się kampią tam u góry, ja pierdzielę. Tak, oczywiście jesteśmy pod ostrzałem. A tak w ogóle chciałem poruszyć temat, bo wczoraj, przedwczoraj wyszedł filmik. Wyszedł filmik e, B F A cztery i bardzo fajnie się to zapowiada. Powiem wam, że jedynie co mi się w tej grze nie podobać będzie, to że wszystko ściąg... praktycznie nie wiem, czy to jest chyba to jest chyba zamierzone, ale raczej zamierzone, że ściągnęli po poprzedniej wersji. Czyli to wbijanie noża, oby jak, jak ktoś z was nie widział, to zobaczcie sobie. Ale na przykład wbijanie noża różni się niczym. Chciałem powiedzieć, niczym się nie różni. Praktycznie jest to samo co było i to samo ten. Niektóre rzeczy tylko zmienili, na przykład rzucanie granata w tej grze jest takie na przykład. A tam będzie takie jakby z lewej dłoni. A, schodzi mnie to. O kurwa! Nie widziałem go. O, tu jest apteczka. Akurat będzie... Będziemy akurat pod ten, tam jest gdzieś. Zginąłeś, chłopie? Dawaj następny. Dobra, zginął. I kolejny z góry. Ej, ja go nie mogę trafić przez to. Czemu? Czemu? Dobra, jesteś. Obroniłem cię. Kolejny! Fuck. Dobra, zginął. Giń! Giń! Dobra. Jak? O, kolejny! Giń! Ile fragów za jednym razem? Przeładuję. Ile tam jest ludzi? Eee, no. To już było zamierzone. M trzysta dwadzieścia oczywiście, granatnik. Jakby ktoś nie wiedział. What the fuck, się zgubiłem, nie wiem gdzie jestem. Pararam, schowamy się w śmietniku. O, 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 o. Chyba kogoś widzę. Czekajcie, tam widzę kogoś.
Nie, już go nie trafię, już szedł z mojego celownika. Ej, chłopie, nie możesz sobie znaleźć jakiegoś innego miejsca? Gdzie oni są wszyscy? Tam jest chyba jakiś koleś. Może... O kurde. Wszedł nas od tyłu. Super. A, losowy punkt odrodzenia. Tylko może sobie zmienię broń. Bo ta ma troszeczkę taki... Według mnie odrzut trochę za duży. Ale może to... Z to coś działamy. To ma... Latarkę. Znaczy się, zginę, zabiję kogoś z waszych, zginę od razu od waszego. Super. Ile to ma tak w ogóle ticketów? Mam nadzieję, że... Czekajcie, nawet tak szybko sprawdzę. Eee, tu nie piszę. No nie, w sumie sto procent. Chyba. Dobra. Ile będzie tam miało, to tyle będzie miało. Mm, otóż nagrywam teraz w formacie M P E G dwa. Troszeczkę... Wtedy mogę normalnie grać w te gry, bo wtedy tak nie tnie, powiem wam za bardzo. Tak. Powiedzcie mi, czemu go z noża nie zdjąłem, tak? Jakbym go zdjął z noża, założę się... Wiecie, może kogo zdejmę? Fuck. Nie zdjął go, ale tu jest koleś. Chwilę wcześniej bym rzucił. I to piąty level mnie zabił. Mówię, zabiłbym kogoś z, no z noża, z tyłu jest za mną koleś. Ej, no co jest? Widzieliście, ile mu życia zostało? Ja pierdzielę. Co za gra. Oczywiście asysta. Oczywiście jest druga asysta zgarnięta. Ktoś jest nad nami. Tam jest koleś. Może bym go jakoś, jakoś bym go wypławił stamtąd. Uda mi się? O, chyba mi się nie uda. What the fuck? Nie. Chyba mi się udało. Chyba, chyba wyskoczył, ale nie wiem, gdzie skoczył. Nie wiem, nie widziałem. What the fuck? Dobra, zdjęty. W ostatnim... Ktoś go już... Yy, ktoś w niego strzelał i go... O kurde. Ej, co to miało znaczyć? Ej, no. R K M typ osiemdziesiąt osiem. Nie lubię tej broni. Jest cholernie trudna, nawet ją mam gdzieś tutaj chyba. Tak, mam. A nie będę jej brał. Zmienimy sobie broń, jeżeli runda jest tak długa. What the fuck? Ile oni mają ticketów? No nie, dobra, myślałem, że tyle. Myślałem, że tysiąc coś. Co to w ogóle jest za broń? Nigdy w to nie grałem, nigdy tą bronią nie grałem. Siema, Tomi.
Łapałem. What the fuck? Skąd ktoś strzela? Ej, co to miało znaczyć? Skąd oni strzelają? Ej, to mi weź mi go oznacz. What the fuck? Skąd on strzela? Ej, co to miało kurwa znaczyć? Co to znaczy? Nie, wracaj. Tommy, ratuj. Chociaż, chociaż cię tu nie ma. Ktoś we mnie strzela, tylko kto? Uciekamy szybko do doków. Fuck. O fuck. Tak, tak czułem, że z, z boku mi wyjdzie. Chyba będę miał najgorszy wynik z, z wszystkich, ale w sumie mi tu nie chodzi o... Nie chodzi mi tu o jakość. Ej, no asysta! Jakim cudem? Przecież go tukłem. Tylko na początku nie widziałem. Czy go tłukę, czy nie. To coś mi się... Coś mi się chrzani z tym dźwiękiem. Tam jest koleś, ale dobra. O fuck. Tu jest dwóch. Ej, no co jest grane? Mi się w ogóle psuje coś z ekranem. Powiem wam tak, jak naprawiłem kartę, że mogę spokojnie nagrywać, to coś mi się psuje z ekranem. Nie wiem, co jest grane, nie wiem, co jest ten. A wracając do tematu z Battlefield cztery. Jeżeli wyjdzie, kupuję automatycznie od razu, tak jak wszystkie nowsze gry. Nagrywam, wrzucam na kanał ten, ten film. What the fuck, myślałem, że ktoś się tu zrespi. Ten film wrzucam automatycznie po, na, po wyrenderowaniu, czyli ustawię datę publikacji. Co jest grane? Czemu go nie trafiłem? Ej, no przecież go zabiłem! Nie, ta broń jednak, jednak mam za dużą czułość ustawioną. Albo coś mi się chrzani przez to, że mam włączone dużo publikacji, ale zmienię sobie jeszcze mniejszy, jeszcze mniejszy odrzut, więc żeby było łatwiej i ustawię sobie to, co miałem wcześniej, czyli R M K L. What the fuck? Nie wiem, jak ta gra się... Gra się nazywa Battlefield, ale nie wiem, jak ta broń się nazywa. Dobra. Ktoś go tutaj zdjął, ktoś mi pomógł. Dziękuję bardzo panu. Jeżeli pan to ogląda, to pan nie... To panu bardzo dziękuję. Przez, przez chwilę myślałem, że nie nagrywam. Tak patrzę, nagrywanie... Zawsze mi miga taka czerwona lampeczka, jak nagrywam. Ktoś będzie na sto procent. Panowie i panie, gdzie panie jesteście? Może ich zajdę od tyłu. Tu jest ogólnie jakiś koleś.
O, widzę. Dobra, zdjęty. Dziękuję bardzo. Z panem się już pożegnamy. O fuck. To ma za duży odrzut jednak. Założę się. Znaczy, zaraz mnie ktoś zdejmie. Bo jest frajersko, frajersko to zacząłem. Frajer z tyłu jest za nami. Ej no. Słyszałem cię, chłopie. Słyszałem cię. Zrespiłbym się na kimś, ale nie mogę. Jednak to ma za duży odrzut, więc to chyba wymienię. W sumie na co? Saiga jest za słaba, bo to jest y, shotgun. L... Może P dziewięćdziesiąt? Albo U M P, ale to U M P w następnej rundzie. Powiem wam, że się taki materiał... Dostaniecie taki, wiecie. Giń, suko. Szyczko. Materiał dostaniecie z wielo... Wielobroni. Fuck, bitch, z noża mnie zdjął. Suka. Jakby mnie steabagował, to bym go zabił. Drugi, za drugim razem oczywiście, bo przecież nie od razu, bo się tak, jakby się tak dało, fajnie by było. Chociaż... Chociaż nie wiem, ale ktoś tam jest pod ostrzałem. Chociaż go może zabiję, czekajcie. Binsucz. What? Co ja w tym momencie powiedziałem? Powiedziałem Binsu. What the fuck? Ej, to jest ten sam! Czemu ja tu przyszłem? Drugi raz! <laughs> Nie wiem. Mam nadzieję, że ten materiał będzie głośny. Bo jeżeli nie, to się zabije. Chociaż to P dziewięćdziesiąt miałem... W... Ale lamy. Ginsuczo! Czekajcie, może go z noża zdejmę. Dobra, jest jeden z noża. Chociaż się nie szczaił. O, o, o. Kolejny. Dzień dobry. Kolejny z noża. Kolejny się nie szczaił. O co chodzi? Czekajcie, sobie tutaj przeładuję. O! Fuck! Z noża mnie zdjął! Ten sam! Nie, myślałem, że inny. Ale oczywiście broń bagging. Bo frajerzy tylko tak grają. Tu jest jakiś koleś. O fuck, ale lamie. Ej, ale c-, widzieliście ten odrzut? Jaka ta broń ma odrzut? Tak normalnie tak nie, ale nie wiem, zaraz zobaczę. Jeżeli mi się to nagranie nie spodoba, to pewnie go nie wrzucę. Jeżeli go widzicie na kanale, to znaczy, że wrzuciłem. Fuck you, bitch. What the fuck? Przejdę tam. Ile to ma ticketów, kurde mało. Chyba z pięćset. pięćset! Za mną jest koleś.
Ginsucho. Dobrze. Ej, no, ale to P dziewięćdziesiąt jest słabe. Słabiutkie jest to P dziewięćdziesiąt. Patrzcie, przeładowuję dwa razy. Czy ze mną jest, czy mi się wydaje? Tu jest koleś. Aaaa! Mój! Suki! Mój był. Dobra, o, ostatnie, ostatnie punkty. Gień, suczo. Je, a! Był szybszy. No i osiemnaście minut na liczniku. A. Ej, ja go nie mogę trafić. Czemu? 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 Czemu nie, go, nie mogę go trafić? Ej, co to miało znaczyć? Suczki i koniec rundy. No i zobaczymy, jaki wynik. Pewnie słaby. Wybaczcie mi, że tak lamiłem. Ale zaraz spróbuję nagrać wam kilka odcinków z B F A. O, ja nawet jestem dziewiąty. <laughs> Ale lepszy od y, ostatniego w ich drużynie. Zobaczmy, jakie punkty. I myślę, że to na tyle. To był komentarz na żywo. Z tej strony Amok. Myślę, że wam się podobało. Nie będę ściszał gry. <clears throat> Nie będę robił autotaka, bo trochę za dużo pierdzielenia się z tym jest. I jeszcze jakieś zadania mi wskoczyły. Chyba zadanka wskoczyły. Tak, nie wychylać się i specjalista. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Battlefielda trzy i na razie, cześć.